No hej, witajcie kochani bardzo serdecznie, Shevaral z tej strony. Kolejny odcinek The Callisto Protocol na moim kanale. Zapraszam do oglądania, do mojego lemienia, do moich dziwnych... Czekajcie.
I guess I'm going this way.
Tak, wiem, że w ostatnim odcinku tam zebrałem wszystko. Tu nic nie było, Szewi. No dobra, okej, ale mimo wszystko chciałem jeszcze raz zobaczyć. Bo miałem przerwę od... To raptem 2 godzinki od ostatniej rozgrywki. Także nie podoba mi się w ogóle tutaj ten taki śmierdzący korytarz, który...
Pressure check complete. Releasing gate valve.
Releasing gate valve.
O stary! Dobra, muszę kierować. O panie! Nie widzę nic. Nie widzę nic. Och ty w życiu. Och ty w życiu. Panie mnie nie... O Jezu. Jezu, ufam Tobie. Oż ty w życiu. No tak, to tego mi było... O. Dobra, to ja się nie dziwię, że to... Och ty. Dobra, udało się. Nie uderzyłem. Nie uderzyłem. Ciemno!
Ja pierdzie. Oż ty w życiu, jakie to jest dobra sekwencja, ty, bardzo dobra. Brawo! Jeszcze ledwo, ledwo zipie.
I hate this fucking place.
Przetrwaj zjazd rurą, bez wioseł. Okej, takie osiągnięcie dostałem. Wiecie co? To jest tak, trójeczka. Korzystajmy od razu z tego. Szpryca to jest dobra rzecz. Tam widzę już coś na lewo. O, zdrowie, fantastycznie. Nie! O, konwerter energii. No jak najbardziej. Interesujące to jest. Czekaj, czy tu coś jeszcze jest? Tam nie przejdę. Tam teoretycznie mogę. Dobra, ale pobiegnijmy tu. Tu to zebrałem, tutaj też to zebrałem, tu wała, nic nie mam. Na górę, hop, saj, hop. Dobra, tu nic nie... Jacob. Znaczy nie wiem, czy on się Jacob nazywa, nie pamiętam, ale... Dobra, tutaj mamy pewnie amunicję. To weźmy sobie na wszelki... A nie! Szprycę. Dobra. Tu jakieś pyszności, protokoły. Kredyty Callisto, przepraszam. Bang. Tu coś się od Janie Pawli.
Oh no.
Oj, macki! Chodź ty w życiu! Dobra, to jest cięższy rodzaj wroga. Bez kitu. To jest cięższy rodzaj wroga i to trzeba jakoś ogarnąć, bo nie bez powodu ta szpryca tutaj była. Bang, bang. A czy tam zebrałem? Czy mi zapisało? Zapisało, dobra.
Oh no.
No kurwa, no jestem z siebie dumny, nie? Nie powiem, że nie, nie? To była piękna, zorganizowana akcja, nie? Amunicja do działka ręcznego. Dobra, czekaj. Raz, dwa. Ale trochę przerąbane z nimi jest, powiem wam szczerze. O, ale mu noga lata. Dobra, idźmy tam. Ja będę miał jakiś szybki zapis, coś. Konserwacja.
Przeładuj, zawsze to jest. Dobra. Mamy tak, mamy możliwość pójść tam, ale tam jest chyba zamknięte wszystko. Tu tym bardziej jest zamknięte, ale mogę to otworzyć. Dobra. Dla świętego spokoju pójdziemy tam, bo może będą jakieś ciekawostki ukryte. Oż ty w życiu, normalnie można to otworzyć. Czy nie, czy mi się wydaje?
Whoa. Wasn't that something?
No panie! No ładny widok, to zdecydowanie ładny widok. Alt print screen, zdecydowanie. Dobra, tu mamy... A, bo ja tam się mam dostać. To zaraz, zaraz, zaraz. To ja tak łatwo nie... Nie, ja nie chcę tak łatwo. Chcę najpierw tutaj się dostać. Bo już raz... No za daleko nie pójdę. No jak... No właśnie o to mi chodziło. Właśnie o to mi chodziło. Coś jeszcze tutaj mam? Chyba nie. Tu podejrzewam, że jakieś pyszności powinny być. Zastrzyk zdrowia, dobra, fantastycznie. Kurde, w takich miejscach te skrzyneczki, że ja normalnie to bym tego nie zauważył. Dobra, jest jakaś tłuściutka ta amunicja, jakaś tłuściutka skrzyneczka. I pewnie nie będę mógł nic z niej wyciągnąć. Aha, dobra, tłuściutka, tak. Mhm. To jest skrzyneczka, którą po prostu muszę przesunąć. Tu jest zamknięte, tu nie otworzę, więc pewnie będę szukał awaryjnego wejścia. Albo tutaj jest. No właśnie, ukryte przejście. Dobra, hopsa. Słyszę w lewej słuchawce, że coś mi tutaj tupta, nie? Znaczy takie tupta, no tak. To nie jestem ja.
Kurde, mogłem sobie kawę do tego zrobić. Czy to jest jakieś pomieszczenie takie... Słuchajcie, no zadanie mnie prowadziło tam do stacji głównej, nie? To teoretycznie mógłbym otworzyć. Tutaj. Tu nie ma nic, ale jest zejście na dół. Tam jest jakieś gówno ewidentnie. I podejrzewam, że nie będę miał innego wyjścia. No a jak, mordzia? Oczywiście, że tak. Dobra, se mogę się bawić tutaj. Dobra, idziemy na dół. To są te małe gówna. I ja jestem w jakimś... Ja jestem w jakimś siedlisku tego, nie? Okej, tędy nie mogę. Czyli muszę iść tam, gdzie to badziewie. O stary. A, to jestem po prostu z drugiej strony. I co mi to dało? Kredyty Callisto? Nie, no błagam, no co ty? Powiedz mi, że to nie wszystko, co dostałem tutaj. To po co ja... What? O co chodzi? To po co ja tu schodziłem? Tylko po kredyty? Czy teraz mnie, jak wejdę na dół, to mnie coś złapie? Jeżeli będzie autozapis... No nie, tędy nie przejdę.
Nadal nie jestem przekonany, że ja dobrze robię. Mógłbym już dawno być w windzie i być cimci-rimcim. W drodze do tej cholernej kolejki. Tramwaj. Długo mu to zajęło teraz. Oj, długo mu to zajęło. A co to jest? To jest E. Oż ty w życiu. Dobra, tu jest odblokowane, ale najpierw jeszcze... O, skrzynunia. Nie będę miał miejsca w ekwipunku. No kurde, standard. Aktualizacja. Co to w ogóle jest? Max inwentarz. Nie wiem, co to jest. To jest szpryca chyba, nie? Zastrzyk zdrowia. Dobra, wiecie co? Nie biorę tego, bo... Gdzie ja teraz jestem? A, jestem od tej strony. Fantastycznie. Znaczy, gdzie ja teraz jestem? Jestem od tej strony. No fantastycznie, Shevi, brawo. To cały ty. Dobra, najważniejsze, że ja wiem, o co chodzi. Wy nie musicie. Dobra, czyli skoro już tu jesteśmy, to idziemy teraz do tej kolejeczki. Tyrym, cim, cirim, cim. Do tramwaju.
Elias, I made it through. You copy?
Loud and clear, bruv. Good timing, too. I'm getting close.
O,
Okay, I got eyes on the tram station. I'll meet you there.
Not so fast. See that building, oxygen processing? There's a security station inside. You need to get there to lift the lockdown in the dome. Can't dock the tram until you do.
Got a feeling you weren't telling me everything.
Easy, bruv. Just keep trusting the plan, yeah? And keep moving. We gotta beat this storm.
jaka burza? Znaczy, być może oni mówili coś na poprzednich odcinkach, ale ja oczywiście nie pamiętam, przecież ja odpalałem tą grę tydzień temu. No dobra, więcej niż tydzień temu. A to co to jest? To jest most, okej.
Dobra. Kimci rimcim. Och ty w życiu. Czy ja będę mógł normalnie... Czekaj, czy ja jakoś mam tu... Nie, nic tutaj nie zrobię, okej. Pomieszczenie gospodarcze. Tam jest to odblokowane. On sobie tutaj chodzi pewnie dookoła. Stare, jakie dźwięki fajne. Przetwarzanie tlenu. No i jest, elegancko. Ale poczekajcie, bo w sumie... Pomieszczenie gospodarcze. Ty, słyszycie to? Jo pierdziele. Dobra, nie, idę do tego przetwarzania.
Release the lockdown. We gotta call another tram from Black Iron.
No, we have to contain this! The tram that just left could be crawling with those things!
I don't care. Give me the code. Open this door, you bastard!
Weź kod od strażnika. Ale najpierw...
UJC Printing. Have a united day.
Konwerter energii to stóweczka. Tu mamy w idealnym stanie dwusetka. 88 naboi tylko mamy. Oj, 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 mało. Tu mamy stówkę. Dobra, sprzedam to. 600 golda. Mało co prawda, bardzo mało. 3 rounds, one screen, okej. Coś jeszcze tutaj mamy. O, 14. Botaniczny zbiór. A tam co jest? To jest to samo, czy... Tlen, przetwarzanie. Dobra, tam to jest zadanie. To ja idę tutaj. Kodu tego nie ogarnę. Tu jakieś pewnie dziwne robaki wyskoczą.
Ciekawe, czy w życiu realnym też wygląda masowe hodowanie roślin. Nie no, raczej nie mamy. My tylko już szklarnie i inne pierdoły używamy. Chociaż jakieś sadzonki. Nie wiem, nie znam się. Nie jest to jakaś technologia taka nadzwyczajna, nie? Żebyśmy nie mogli z tego korzystać. Korytarz K620 ten, no dobra. Fantastycznie, dobra. Mamy coś, co mnie interesuje. Konwerter w idealnym. Amunicja. Tu co to jest? Nie ma nic, okej. Chodźmy jeszcze tam. Uch! Ty w życiu.
Sir, we have to evacuate. Negative, we have to contain this. Not a single inmate is escaping on my...
Schemat broni skunk. Co to jest broń skunk? W takim wypadku mnie nie interesuje amunicja. Schemat broni skunk. Schematy można wydrukować w kuźni. Kim jest kuźnia? Czym jest kuźnia? Wiedziałem, że kurde moja dusza eksploratora kiedyś będzie szczęśliwa. Czym jest kuźnia? Kuźnia to jest tam, co tam ten hamburger? Pieprzone macki. Dobra, czekaj. Trójeczka. Ogarnijmy sobie życie na maksa. Zabierzmy tą amunicję. Przeładujmy. A, nie mogę przeładować, bo już przeładowałem. Dobra. Broń A ciekawe, co ja będę potrzebował, żeby to ogarnąć. Dobra, tu. Czy jeszcze jakieś gówno się zrespi tutaj, czy nie bardzo? Chyba nie. Chyba będą...
Troszkę się znęcałem nad nim. No troszkę się nad nim znęcałem, wiecie? Czy ty się nazywasz Kuźnia?
The choice is yours.
Schemat broni Skunk. Strzelba Skunksworks. Pojemność magazynka. Prototyp jednoręcznej strzelby testowanej obecnie w więzieniu Black Iron. Została opracowana przez oddział Skunks. 8 stów. Okej, nie mam hajsu. 8 stów. Mam hajs. Mhm. To jest jakaś prototypowa. Jednoręczna strzelba testowana obecnie w więzieniu Black. Czy to się opłaca? Czekajcie chwilę. Dobra. Nie interesuje mnie to. Nie interesuje mnie ta strzelba. Super fajnie, pięknie, że ją zdobyłem, ale gra sugeruje, że będzie za darmo strzelba lepsza. Wiem, że to trochę takie oszukiwanie. Zabij o przeszkodę 10 przeciwników. No i fantastycznie. Amunicja. Amunicja się przyda akurat. Wiecie co, ten pistolet to by był jak najbardziej spoko. Tą pałkę jeszcze bym mógł ewentualnie ulepszyć. Ale coś czuję, że ta amunicja to w ogóle jest sztos. O! Zdrowie. Zdrowie pań! Nie widzę tam nic, że się dzieje. Dobra, co się dzieje? Nic się nie dzieje. Tu ile jest tych pierdółek, to się przyda. Kolce, nie kolce, to jest mój sprzymierzeniec. Ile mamy? 27 minut, no i tak.
To jest fajne. To jest fajne, nie? Akumulator GRP. No i fantastycznie. Ale ja mam i tak ją pełną, tak jakby. Także w porządku. Jestem ukontentowany. Jestem ukontentowany. Jest zapis. Dobra, wiecie co? Zakończymy ten odcinek. Myślę, że ten dźwięk wystarczająco dał mi do myślenia. Także mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, zostawcie łapeczkę, zostawcie komentarz. Będę bardzo wdzięczny. Pozdro, Shevaral. Hej, hej.